Dzień dobry kochani, Vlogmas numer 16, z tego co pamiętam. Mamy niedzielę, jest godzina 10:30 i zawsze jak jesteśmy tutaj, to jest jedyna okazja, żeby szło trochę dłużej pospać, bo zawsze jak Mia się tutaj obudzi, to pierwsze co, to chce sobie biec do dziadków, więc ona już pobiegła do tych dziadków o godzinie, nie wiem, 8. Werka zawsze ma najtrudniej, bo to do niej Mia się chce najwięcej przytulać w nocy, to po niej Mia chodzi, biega, skacze <laughs> i robi różne dziwne pozy. To już jest w ogóle zabawne, bo Mia to tak naprawdę w ciągu nocy przybiera tyle różnych dziwnych pozycji do snu, że to ja jestem zdziwiony, że w ogóle tak idzie. I teraz nie wiem, czy słyszycie, ale słychać, jak właśnie tam biega sobie z dziadkami, bawi się. Tak? Jeszcze chcesz spać? Co? Halo, nosku. Jeszcze chcesz spać, tak? To jeszcze śpi. Co, zabrała ci zabawkę Nelka?
Nelusia odda. Nelusia dała mi ja jej.
Dałaś Nelusi zabawkę i Nelusia nie chce oddać?
Tak, aj, aj, Nelusia. No. O, <laughs> widzisz?
Patrz.
Dawaj, dawaj, Nelusia.
Neli zabrała.
Dawaj, Nelusia.
Dziadek goni pieska, tak?
No, żeby oddała. Dawaj, Nelusia.
Aha, a Mia rzuca dla Nelusi.
Oj, dobra. Dawaj, Nelusia.
O! Mamusia wstała.
<laughs> Mamusi nie widać. Mamusia chora, czy co?
Mamusia zaspana.
Tak ją ubraliście, jakby było zimno.
Tak.
Boję.
A ty jaka jesteś opatulona?
Nie jest zimno.
No bo ja wyglądam nie za dobrze. Nie dam rady. Nie chce mi się. Boże, ja ledwo patrzę, ej, sorry, ale po prostu tak mnie głowa rozbolała, to na pewno przez tą pogodę, przez ten deszcz. Widzę, jak jest szarówa, jest mokro i od razu mnie głowa boli. Tak mam. Takie, wiecie, skoki ciśnienia i tak dalej, więc teraz pierwsze co pójdziemy do apteki. Mikę zostawiliśmy u mojej mamy. Wybraliśmy się, chciałam powiedzieć na zakupy, ale tak naprawdę po prostu chciałam się z tobą sama przejechać.
Mi się nie chce jakoś nic kupować.
Ale już jesteśmy, to pójdziemy kupić coś. Chciałabym zobaczyć książeczki dla Miki. Myślałam o tym, żeby kupić jej jakieś wiersze Tuwima czy coś w tym stylu. Chciałabym wejść do Homely. O, już mi się od razu polepszyło. <laughs> Ciekawe dlaczego. No bo w tym roku ja przygotuję wieczerzę i chciałabym zakupić jakieś takie rzeczy związane z przygotowaniem kolacji wigilijnej, zastawą stołową. Wczoraj siedziałam do późna i chciałam przez internet coś zamówić, ale stwierdziłam, że muszę na żywo zobaczyć, jak to wygląda, zanim właśnie pozamawiam, więc...
No tutaj w pile jest Homla.
Jest w tamtej galerii. No i właśnie!
Bo ogólnie przyjechaliśmy do Piły i tak ja mówię do Werki, ej, bo tu jest taka galeria kasztanowa, kiedyś to była jedyna galeria tutaj i mówię, ej, dawno nie byliśmy tu, pojedźmy zobaczyć, co tutaj w ogóle jest.
Ej, HM też nawet jest. Ej, no bo ja mam wrażenie, że był taki... O, pójdziemy jeszcze do Kruka, bo chciałam jeszcze kolczyki zobaczyć. Od razu mi się lepiej zrobiło, chodźmy.
Idziemy. Werka przed chwilą pierwszy raz usłyszała jeden z najlepszych kawałków w polskiej muzyce, jaki powstał w ostatnim czasie. Jak oceniasz?
No właśnie.
Zaraz powiem, co to było.
Odebrało mi mowę. <laughs> Mam nadzieję, że moje dziecko nie będzie tego słuchało.
No,
No chociaż słuchać sobie może, ale żeby nie brało tego na poważnie.
słuchać ironicznie.
Albo się tym nie inspirowało.
Tak, gorzej jakby słuchała czegoś takiego nieironicznie. Puściłem Werce Fagata bandycka jazda, sexy cipka spod komina.
To jest ładne. Co?
Bo ogólnie nie wiem, chyba nigdy o tym ja nie mówiłem ani Werka, ale jeżeli chodzi o polski internet, polskich twórców internetowych, w ogóle jeśli chodzi o twórców na YouTubie, to Werka jest bardzo do tyłu. Ona wie, że ktoś taki istnieje, ale nie wie, co robi.
Szanujmy się, tak?
Wera nie ogląda YouTube'a. Wera tylko go robi. <laughs>
Właściwie to ja tylko występuję.
W sumie ta. I co tu znalazłaś?
Ej, no podoba mi się ten, ale chcę...
Musisz sobie wybrać prezent od męża. Jeden. Może być to to. Czyli wstajemy i jednak idziemy gdzie indziej, tak?
Jeden. No nie, bo jeszcze patrzę sobie. Ale czego jeden?
Ale widzisz, to od razu na wstępie weszłaś i już to zauważyłaś i to ci wpadło w oko.
No bo mi się to bardzo spodobało.
Więc być może to jest może kierunek, w którym powinnaś iść. No brzydko to nie wygląda. To fakt. Trzeba wejść po soczewy. I co? Fajnie, z soczewkami.
No, o wiele lepiej.
O wiele lepiej.
Już te okulary mi się zabrudziły, a dostałam w ogóle maila z potwierdzeniem, że mi przyjęli.
O, już ten? Ale że co, że naprawione?
Nie, że jeszcze nie są...
Aha.
Nie, nie, nie. Ale że znów mi ten załóżnik wymieniam.
Zobaczymy, czy teraz się nie rozwalą.
No taki powiem wam trochę ubogi ten Empik. Nie wiem, gdzie to są książeczki dla dzieci.
Tutaj kupię i od razu, o zobacz, rozwój osobisty. To będzie dobre już od razu, z grubej rury.
Ej, na bank jest na świecie chociaż jeden taki rodzic, który by takie coś takiemu małemu dziecku kupił i czytał mu to do snu. Na bank.
Byłoby tam napisane, jesteś zwycięzcą na przykład. Codziennie przed snem powtarzajmy, jesteśmy zwycięzcami, musimy tak z Miją robić.
No chyba za dużo ci te FM-y weszły do głowy, kochanie. <laughs> Czy ja mogę to otworzyć? Chyba nie, nie?
No nie możesz.
Chciałabym wiedzieć, nie? Albo tu takie coś. Ej, to byłoby takie fajne dla niej, co myślisz?
To jest po angielsku, nie?
No właśnie, takie jakby puzzle, zobacz, że sobie może układać. Ej, to...
A to jest dla starszego dziecka.
A kto powiedział, że ona nie może mieć? Jedziemy do domu?
Nie wiem.
Nic nie kupiliśmy. Znaczy się kupiliśmy takie rzeczy, wiecie, potrzebne, ale nie kupiliśmy żadnych prezentów, bo oczywiście co?
Teraz obrażony siedzisz? Pośpiesz się, nic nie ma, dalej nie ma czasu, nie ma ten, godzinę się zastanawiasz.
No tak, bo ja bym wszedł i bym w pół godziny kupił wszystko, a nie łaził jak idiota i po 10 sklepach i to tu, to nie, może to, a może tamto, a może nie, a może jednak to, a może nic.
Bo chcę, żeby każdemu się prezent spodobał, tak? A nie, że byle co, ty byś wszedł i byle co. I nawet byś się nie zastanawiał. Ej, słuchajcie, celowo to nagrywam, bo mam wrażenie, że chyba tak każdy ma, a jak nie, to mnie poprawcie, że zawsze jak zbliża się ten okres świąteczny, to zawsze, zawsze musi się jakaś spina pojawić, albo czy to prezenty, czy to właśnie gdzie spędzić święta, albo po prostu, no nie wiem, chodzi mi o to, że zawsze musi być ta napięta atmosfera.
Nie, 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 bo to ty wprowadzasz taką atmosferę. Bo weszliśmy do sklepu pierwszego, chciała jakąś coś tam na coś tam, nie? To już jej chciałem to kupić.
Nie, dobra, ja powiem. Nie, ja powiem, jak to było.
Ale nie, ale później znalazła jeszcze dla mojej mamy coś i ja mówię, no to weźmy to, ale na końcu jednak nie chcę tego brać.
Nie, to tak nie było.
I jak ja mam tak chodzić i tak dalej, to ja na łeb mogę dostać, więc ja mam w dupie takie chodzenie.
Nie, to tak nie było. To było tak, że wyszliśmy, zobaczyłam od razu tą szkatułkę, bardzo mi się spodobała i powiedziałam Maxowi, żeby ją wziął i już poszedł zapłacić i najlepiej już mi jej nie pokazywał, bo ja nawet tak dokładnie nie oglądałam, więc tylko tak z zewnątrz mniej więcej widziałam, że mi się spodoba i już sobie nawet pomyślałam, że mimo, że to była taka bardziej na biżuterię, to sobie pomyślałam, że w sumie to ja bym mogła sobie tam trzymać niektóre moje kosmetyki do makijażu.
Tylko nie chciało mi się łazić 10 razy do kolejki i płacić za jedną rzecz, później za drugą, jak mogłem iść już ze wszystkim razem, bo jeszcze miałaś wziąć coś dla mojej mamy.
Ale
Ale na końcu k***a nie wzięłaś.
potem się jeszcze... <laughs> Sorry, ale nie wiem, aż mi się płakać zachciało. <laughs> No ale dobra. No i słuchajcie, no była na promocji, tak? No i chciałam się jeszcze dalej rozejrzeć, bo i tak czy siak chciałam sobie kupić już sama <laughs> sobie jakąś torebkę. No i się rozglądam za tymi torebkami, a Maksiu, to jest dla starych bab, tu nic nie ma ładnego. Najpierw mi gada do głowy, że tu nie ma nic ładnego, że mu się nic nie podoba, że to jest bez sensu, że to wygląda jak dla starych bab, bla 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 bla. A na końcu stwierdził, że to on mi i tak nie doradzi co do torebki, bo on nie nosi torebek i dla niego to jest bezużyteczne. No więc, wracając do tej nieszczęsnej szkatułki, zobaczyłam też taką samą, ale taką większą. Ona tam była chyba o 50 zł droższa, ale ona była taka mega wielka. I ona już była na takie typowe kosmetyki, nie na biżuterię, tylko to już taki, wiecie, taki prawdziwy, taki duży kuferek na wszystkie kosmetyki. No i jak już to zobaczyłam, to sobie pomyślałam, o, to może bym wolała jednak coś takiego i bym w końcu miała wszystkie moje kosmetyki do makijażu w jednym miejscu, a nie w 10 małych kosmetyczkach, tylko w jednym dużym. No i mówię do niego, a on tak patrzy na to, I potem na tą drugą, co sobie wybrałam, patrzę, patrzę. I na końcu wyszło tak, że powiedział tak, ta jest do biżuterii, ty nie masz tyle biżuterii, więc po co ci to? A ta, a co ty z tej będziesz trzymała? Jak ja sobie pomyślę, że <laughs> obrażony wyszedł i poszedł, wrócił się do tej galerii, do bank mi poszedł po to. To śmiać mi się chce z jego miny. Idzie tam, taki naburmuszony. I co tam, kochanie, owocne zakupy?
Mhm.
A ja widziałam, jak ty idziesz, ja mówię tak, na bank poszedł wkurzony <laughs> i to kupić. Ale nie mów mi, jaką wziąłeś, dobrze? <laughs> Będę miała niespodziankę.
No faktycznie niespodzianka będzie, no. No dobra.
Chciałabym po pączka pojechać. Pojedziemy po pączka?
Srączka. Wszystko było dla takich starych bab i takich ciotek. Zresztą
Tak, co, przepraszam bardzo, ciotki to stare baby?
<laughs> takie stare ciotki, no.
Automatycznie.
Nie wiem, mi się nic nie podobało. Wczoraj, jak byliśmy w tym half price, tam były torebki, które bym powiedział, że no, nawet ładna, nawet by cię zdobiła. A te, co tam były, to szpeciłyby cię. Nie wiem, ja po prostu nienawidzę zakupów. Święta, okej, fajnie. Świętem to już jest to, że dożyłem i <laughs> że jesteśmy razem i tak dalej.
Aha, to fajnie, że to jest dla ciebie święto, że jesteśmy razem. No zajebiście!
No nie wiem, no. Mi jakoś nie zależy bardzo na prezentach, nie? Jak ktoś chce, to niech mi...
Tak, a przypomnieć ci wczoraj, jak byliśmy w Poznaniu, jak byłeś tam w tym sklepie, oglądałeś te buty, to stałeś jak taki paragraf nad jedną parą butów i co?
Co? No.
I to już mogłeś stać, już mogłeś bez celu.
Stałem nad parą butów, bo przymierzyłem buty za 1000 złotych, a chciałem kupić buty za 500. I skoro moja mama miała mi zrobić prezent, chciała mi zrobić buty za 500, to za 500, a nie, że jej powiem 1000.
Po co ci te buty?
I nie chciałem jej naciągać. I zastanawiałem się, czy ich sobie samemu nie kupić, ale stwierdziłem, że to jest głupie i nieodpowiedzialne w tym momencie, bo nawet te buty bym ich teraz nie ubrał, bo one są nie na zimę.
A podobały ci się za 500 czy za 1000?
Jedne i drugie.
Ale zmierzam do tego, że jeżeli chodzi o coś dla ciebie, albo na przykład jak masz iść do jakiegoś sklepu technologicznego, to <laughs> żaden, bez problemu, mogę sobie chodzić godzinami. Wera, poczekaj, muszę zobaczyć to, muszę zobaczyć tamto, to ja muszę siedzieć cicho i muszę za tobą łazić. Co robi?
Ale ja tam chodzę rzadko, a to już jest drugi dzień pod rząd i chodzenie i takie bez sensu chodzenie niepotrzebne.
Wera,
Gdybyś ty jeszcze faktycznie kupowała te prezenty, a ty chodzisz, patrzysz.
potrzebne. Ja tak nie robię, ale ja tak nie robię, głupku.
Zawsze mi robiłaś prezent, że się nie spodziewałem. I nie wiedziałem, co dostanę i na końcu miałem niespodziankę, a teraz już nie mam.
No i co, teraz ci to przeszkadza?
Teraz już mi to przeszkadza, no.
Jednak bym chciał jeszcze coś, co bym się nie spodziewał. Ja bym chciał już, żeby był 24, nie, 22, żeby był. Tak, żeby już była niedziela, czyli za tydzień. Wtedy będę najszczęśliwszy. Końcówka vlogmasów to będzie dla mnie najszczęśliwszy moment w życiu. Nie mogę się doczekać niedzieli, kochani. U was to będzie poniedziałek akurat, ale nie mogę się doczekać niedzieli. Ale ja wam nie powiem dlaczego, bo jeszcze nie. Stoi pączkara. Coś, co mnie jeszcze denerwuje, to jest to, że dzisiaj jest niedziela, niedziela handlowa. Wczoraj była sobota i my, wiecie, no mamy tryb życia taki, jaki mamy. Czyli, że my nie musimy, wiecie, spinać się, żeby na zakupy jechać w sobotę albo teraz w tą niedzielę handlową, bo my tak naprawdę możemy te zakupy zrobić każdego dnia. Wczoraj to jeszcze rozumiem, bo moi rodzice chcieli, ale dzisiaj ona chce się wybierać w niedzielę, kiedy tak naprawdę to jest niepotrzebne, bo moglibyśmy to zrobić jutro, kiedy ludzi nie będzie tyle w galerii. I to jeszcze w Poznaniu, bo tutaj to te galerie nie dość, że są jakieś małe i tu dużo sklepów nie ma, to jeszcze są pełno ludzi, nie ma tu gdzie stanąć, na dworze parking pod tym Vivo albo w tej Kasztanowej. Ludzie się normalnie o miejsca biją i ja nie lubię tego, to jest dla mnie marnotrawstwo czasu. Zobaczymy, czy kupi coś dla męża, czy nie. Chociaż z tego co widzę, to ona sobie urządziła pogawędki tam z panią i sobie rozmawiają. Weronisiu, a dlaczego ty jeszcze tam stoisz?
Bo świeżutkie będą.
Ale z takiego pączka to akurat będę zadowolony. Także tutaj się nie gniewam, może być, mogę trochę poczekać. Świeżego pączusia będę miał. W ogóle zobaczcie, ile ludzi tu się zebrało. Dłużej się nie dało, kicia.
Jak będziesz miał cieplutkiego prosto z tego.
Teraz już rozumiem tą kolejkę, bo po prostu jak tu się czeka tak długo za jednym pączkiem, no to dlatego tu wszyscy tyle czekają, nie?
Patrz, jaki cieplutki chcesz ponczusia.
No przecież no chciałem z tym!
Nie było lukru.
Mówiłem, że z lukru.
Nie było.
No to bez sensu, pączek bez lukru.
No jak masz z cukrem pudrem, to właściwie ci się lukier robi już.
To nie jest to samo.
No to nie, to ja zjem.
Nie no, zje.
Gorący jeszcze.
Świeżutki.
Ej, nie jest jakiś dobry, ej. Musi chyba ostygnąć. A one nie były smażone?
No były.
Nie smakuje jak taki smażony pączek normalnie, tak wiesz. Może to dlatego, że ogólnie mam troszeczkę zepsuty humorek. Ty masz jakiego?
Czarna porzeczka i Raffaello. Ten nie jest.
Pokaż mi jeszcze raz, pokaż mi jeszcze raz. Ła, weź szybko, bo gorące! Teraz mi na przykład już trochę bardziej smakuje, bo już lekko ostygł.
Boże, i wyobraźcie sobie, że ja z nim mam tak ze wszystkim, z każdym jedzeniem.
Patrzcie, jak ona je.
Czy ja się pobrudziłam?
Jak taka świnia. Koryto ci ino podstawić pod tą gębę.
<laughs> Mi?
No tobie, no.
Tak? A co ty masz w kącikach ust?
W kącikach ust, a nie na rękach.
<laughs> Kurde, to jesteś głupi.
Co?
Jesteś głupi. Widzicie, do tych wszystkich osób, co tak się rozczulają nad Maxiem. Zobaczcie, jaki on jest.
<laughs> No uwaliłaś się na spodniach, kurde, no.
No to, ej, no to moje spodnie, tak?
Masz tutaj to koryto, więc jedz nad tym, nie?
Cicho.
Zobacz, co ma mama dla ciebie. Zobacz. Proszę.
Co to jest?
Co to jest?
Ojeju.
Pokazuję, <laughs> żeby ci Nelusia nie zabrała.
Buziaczka dasz?
W tym domu jest tak gorąco, że tu się wytrzymać nie da. Ja mam dzisiaj narzekajski dzień mam dzisiaj.
Ja też.
Ty też masz narzekajski dzień? U nas to rodzinne, nie? Lubimy sobie ponarzekać, chociaż nie, mój tata jest cały czas szczęśliwy i zadowolony. Byliśmy w tej Pile i nic tam stwierdziłem, że nie będziemy jeść, bo mówię tak. Nie mam ochoty na żadne pizze, nie mam ochoty na żadne burgery i tak dalej, nie mam ochoty na żadne fast foodziarskie kebaby i dlatego stwierdziłem, że mam ochotę na makaron. Jedyna miejscówa, gdzie makaron mógłby zostać spożyty w Pile, to jest w tym Vivo. Ale nawet mi się już tam nie chciało wchodzić, nie? Więc stwierdziłem, kochani, że przygotuję sobie makaron tutaj w domu sam. Ale to jeszcze też chyba nie teraz. Tak, trochę później to wykonam. Co byś chciała?
Usprzątnąć tu, takie zrobić porządne sprzątanie świąteczne, bo z racji tego, co prawda, w sumie nie wiem, to jest pokój, jak my tu jesteśmy, to jest nasz pokój, jak nas nie ma, to jest to pokój Maxa mamy taki do chillowania.
Posprzątać tu?
A z racji tego, że nie wiem, czy przyjedziemy tutaj przed świętami, no to stwierdziłam, że posprzątam, chociaż tutaj przed świętami porządki, te sprawy i tak dalej. I tutaj trzeba też się pozbyć niektórych niepotrzebnych rzeczy, więc będzie wielkie sprzątanie, kochanie, a ty robisz obiad, kolację.
Ja bym chciał teraz tylko trochę miłości.
Miłości.
Żebyś mnie przytuliła. Brakuje mi miłości i żony, która kocha swojego męża i go przytula.
A nie kocham cię?
Kochasz mnie chyba, co?
Wiesz co? O Boże, tu nie ma miejsca, zaraz rozwaliłam, jestem wielki syf.
Czy ktoś z was pamięta, jak zawsze robiliśmy Tulu Time? To teraz tego Tulu Time faktycznie jest o wiele mniej. <laughs> No i mi brakuje teraz Tulu Time.
Tak, to czemu mnie nie tulisz?
Nie wiem. Mieliśmy dzisiaj wracać do Poznania, nie wracamy. Najgorsze jest to, że nie mamy rzeczy. <laughs>
No to proszę bardzo ładnie zapindalaj zrobić pranie.
Oj, nie, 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 nie.
Dlaczego nie?
No, bo już ci kiedyś jakaś tutaj też był komentarz właśnie, że to ty powinnaś latać z miotełką i pranie robić wszystko.
No ale to u nas w domu, a tu jestem u ciebie gościem.
Wiesz, co jest w ogóle śmieszne? Że jeszcze najczęściej takie komentarze są ze strony kobiet.
No.
Jakby to kobiety kobietom robiły, jeszcze tak gorzej, że i same je wpędzały w gary, w sprzątanie i takie ten, nie?
Baby są głupie, tyle wam powiem. No nie planowałam aż takich porządków, ale jak się za coś wezmę, no to... O, proszę bardzo. Zobaczymy, moi drodzy, ile mi na to zejdzie, ale coś czuję, że z 2, 3, może z moim tempem 4 godziny. Nie no, żartuję. Postaram się uporządkować to w miarę szybko. Pół godziny i kilka przekleństw później Jeszcze większy bałagan, ale za to w szufladce ładnie uprzątnięte. Tak to wygląda na razie. I zostało jeszcze tylko tyle.
Sama przyniosłaś mi album?
No i żeby dziadek oglądał.
Ona lubi, nie? Powiedz, w domku też lubisz album oglądać.
Tu zobacz, tu jest babcia, zobacz, tu. Tu gdzie jest babi, pokaż.
A gdzie jest mama? Pokażesz, gdzie jest mama? Mia, gdzie jest mama?
Tu, z torcikiem.
Tutaj jest mama z torcikiem, nie? A gdzie jest Mia? Tak, jest tam. A gdzie jest tata? Tata?
Tu góry.
Gdzie jest tata?
Tu, tu zobacz u góry.
Patrzysz na mnie. Tu jest tata z Mijunią.
Widzisz?
<laughs> Ale ty byłaś malutka.
Poko. <laughs>
Taka malutka byłaś, że teraz już tak urosłaś na taką dużą dziewczynkę. Przyszła pora na głodomora. Dziękuję, mamo, tutaj za pokrojenie cebulki, bo ja nienawidzę kroić cebulki.
Ja też nie.
Też nie? Ale masz większą wprawę. Cebulkę mam pokrojoną, dziękuję bardzo. Teraz muszę to po prostu podsmażyć leciutko i przygotuję dzisiaj sos, ale przygotuję go tak na szybko, żeby tam nie było zbytnio dużo roboty, tylko tak, żeby był sosik, żeby był dobry, ale żeby był szybki. Będzie pasata potrzebna, wiadomo, ta cebulka. Doprawię to tylko solą, pieprzem i bazylią. Szef kuchni przyrządził arabiatę, bo dodałem troszeczkę zmielonych papryczek chili, 32% oliwie z oliwek najwyższej jakości z pierwszego tłoczenia. Tak, więc to na pewno jest coś pysznego. Gotuje mi się makaron. Spróbujmy. Będzie dobry. Tu już mam przygotowaną oliwę, bo podsmażymy ten makaron i dodamy do niego wtedy sosu, który znajduje się tutaj. Dzisiaj pierwszy raz postanowiłem spróbować czegoś nowego w swojej kuchni, w swoim gotowaniu, przyrządzaniu dań. I dodałem tak troszeczkę, tak ociupinkę czerwonego, wytrawnego wina, bo to ma podnieść tutaj aromat tego całego naszego makaronu arabiata i będzie... Chodź zobaczyć, chodź. Gotowa jesteś, żeby spróbować zaraz tego dania. Powiedz mi, ile chcesz makaronu? Aż się Mia za główkę złapała.
Nie za wiele. Na razie.
Nie za wiele, dobrze. Zaraz cię zawołam. Witaj, moja czcigodna małżonko. Zapraszam. Chodź, musisz spróbować czym prędzej. Jest to lekka arabiata.
Lekka.
Lekka.
To się trochę boję, bo u ciebie lekkie to jest taka trochę medium, bym powiedziała. Albo jednak bardzo gorące.
Nie jest.
Ale jest bardzo dobre. W sensie dobre.
Wyobraź sobie, że ja tutaj jeszcze nawet dodawałem później trochę więcej pasaty, żeby było mniej ostre.
Dobre zrobiłeś.
Z myślą o tobie, kochanie.
Pyszne.
Wercia tu, o, proszę bardzo. Werka sprząterka. No tutaj zrobiła taką ozdobę, można powiedzieć tam, o.
To jest taka gwiazda.
No.
Tylko tam baterii nie ma, to wyciągnęłam lampki.
Mhm. Idziemy spać. Jutro rano trzeba wstać, wracać w końcu do Poznania. I mamy ostatni tydzień przed Wigilią. Kumasz? Kumasz, czaczunie?
Za szybko ten czas leci, kurczę.
Tak, za szybko.
Za szybko ten czas leci, chociaż ja i tak, jak mówię, nie mogę się doczekać niedzieli.
No ja też.
Więc do niedzieli może lecieć, a później niech już zwolni. To co, pipi? Papa?
Pa, pa.